No jestem troszkę starszy od was, ale nie tak dużo. Ja na niego mówię Henri. W seminarium mówię Henri.
Henri. Henri.
No, Henri.
Henri.
Nie?
Henri.
<laughs> I fajnie, mega się cieszę.
Ja na dwa etaty robię.
No dobrze. To tak.
A to masz te pytania? A to biskupowi były te same zadawane?
Tak, ale... Tak. <laughs> Więc, ale poczekaj, bo, bo muszę zrobić wstęp, dobra?
No.
Dobra.
A to, że się jeszcze nagrywa?
Tak.
Okej.
Nagrywa się.
I to będzie opublikowane potem?
No tak, tak. Ale nie wszystko, powycinamy co trzeba.
Aha, powycinasz, no to dobra, żeby ten...
Tak. Tak.
Cenzura była.
Tak jest.
trzydzieści? Ja już jestem u...
Tak. Ale to nie będzie...
Ja już jestem upocony, a jeszcze pytanie nie padło.
Ale, ale, ale to jest szybkie, to zobaczysz, zaraz wszystko wyjaśnię, nie bój się.
Aha. No.
Tylko proszę teraz o trzy sekundy ciszy, żebym mógł zrobić wejście, dobra? Prosiłem o trzy sekundy ciszy. I tak, czy to tak, o.
Tak zielona Szeliga to nagrywa?
Ja naprawdę nagrywasz?
Tak. Dobra, uwaga.
Dobra, okej. A to poważnym trzeba być, tak?
Nie.
Okej, dobra.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w kolejnej odsłonie naszych ogłoszeń duszpasterskich z cyklu Fatima T V News, wydanie specjalne. Dzisiaj naszym gościem jest ksiądz Norbert Lasota, rodowity gubinianin, który aktualnie pełni funkcję sekretarza Jego Ekscelencji księdza biskupa Tadeusza Lityńskiego, biskupa diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Księże Norbercie, witam serdecznie w naszej parafialnej telewizji.
Jestem zbudowany.
Tak, tu już mieliśmy przed chwilą tak, taką krótką...
Jestem fanem, bo śledzę.
O!
Mm. Jak mam zły humor, to puszczam.
O, to... <laughs>
Nie, nie interesuje mnie, co się za bardzo dzieje na parafii, ale...
Właśnie jakiś czas temu y, do księdza proboszcza jedna pani zgłosiła się w pewnej sprawie i ksiądz proboszcz pyta, a widziała pani, w ogłoszeniach to było mówione, to są ogłoszenia? Ja myślałem, że to jest program satyryczny.
O, no.
Tak więc y, tak niektórzy twierdzą, ale y, chcemy też właśnie naszym parafianom przedstawiać ciekawe osobistości, a ksiądz Norbert taką osobistością z pewnością jest.
Z Gubina by wymienił dziesięć innych ciekawszych, ale...
O, <laughs> z pewnością. Ale dzisiaj właśnie gościmy księdza Norberta i y, księdzu biskupowi zadawałem pytania o to, jakim, jak mu się szafuje sakrament bierzmowania, w sensie jak on się czuje jako szafarz, yy, udzielając sakramentu bierzmowania, a księdza chciałbym zapytać, jak ksiądz się czuje yy, właśnie w tej innej roli, odmiennej roli od bycia na parafii jako sekretarz biskupa.
To cały czas się uczę też w jakimś sensie tego, bo no wiadomo, że bardzo odbiega to od duszpasterstwa. Codzienność jest całkiem inna, ale jakoś trzeba odnajdywać radość i dobro dnia codziennego.
Z pewnością. A czy ma ksiądz w kurii biskupiej jakieś takie swoje małe biuro, biurko?
Mam.
O, a jak przyjedziemy z kamerą naszej telewizji parafialnej, to zostaniemy oprowadzeni po kurii biskupiej?
Oczywiście.
O, bardzo się cieszę.
<laughs> Może być to ciekawe.
<laughs> Z pewnością będzie i już zapowiadam naszym parafianom, że z pewnością to zrobimy. Przyznam, że mieliśmy to w planach, ale jeszcze nie ugryźliśmy tego tematu od strony właśnie no, kontaktu z kurią.
Dobrą ścieżkę dźwiękową trzeba zrobić, jakąś taką.
Oj, zrobimy.
Du, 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 du.
<laughs> Szczęki. Kiedyś był taki film, horror, Szczęki. Młodzi nie pamiętają, ale to nic.
No, mają swoje zęby jeszcze, to nie pamiętam.
No właśnie. <laughs> Więc księże, Nor- księże Norbercie, dość pytań takich poważnych. Teraz chciałbym, żeby ksiądz odpowiedział na kilka krótkich pytań. Ten challenge młodzieżowy nazywa się Szybkie Strzały. Ja mówiłem szybkie szoty, ale tu mnie Wiktoria poprowadziła, poprawiła mówiąc, przecież są szybkie strzały, a nie szoty. Ja mówię, a po angielsku szoty to jest co?
No.
Nie?
No, strzał.
I angielskiego się trzeba uczyć, prawda?
No. Tak jest.
Tak.
Absolimo, jawohl natürlich.
Tak mówią nasi bracia Rosjanie, tak. Więc yy, zabawa polega na tym. Ja wymieniam dwie rzeczy, zdradzę pierwszą. Kot czy pies?
Pies.
I trzeba szybko odpowiedzieć właśnie, jak najszybciej, aby po prostu no, nie tracić czasu. Pierwsze skojarzenia są, jak wiemy, najważniejsze.
Okej.
Dobra?
Dobra.
Można zaczynać?
Tak jest.
Wieś czy miasto?
Miasto.
Rosół czy pomidorowa?
Pomidorowa.
Budyń czy kisiel?
Budyń.
Morze czy góry?
Morze.
Zimno czy ciepło?
Zimno.
Kawa czy herbata?
Kawka.
Książka czy film?
Film.
Truskawka czy malina?
Truskawka.
Lato czy zima?
Zima.
Owoce czy warzywa?
Owoce.
Słony czy słodki?
Zależy, słony.
Sutanna czy marynarka?
Sutanna.
Święty Piotr czy święty Paweł?
Święty Piotr.
Platon czy Arystoteles?
Arystoteles.
Święty Franciszek czy święty Dominik?
Dominik.
Zielona Góra czy Gorzów Wielkopolski?
Zielona Góra. <laughs> Tylko Falubaz.
<laughs> Tak jest. Piwo czy wino?
Piwo.
Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Wielkanoc.
Tolkien czy Lewis?
Tolkien.
Alfa czy Rome, czy Romeo? To jest podchwytliwe pytanie.
Romeo.
Mojego autorstwa. Dobrze. Cola czy Pepsi?
Cola.
Pizza margarita czy pizza hawajska?
Margarita.
Hamburger czy kebab?
Kebab.
Najpierw płatki czy najpierw mleko?
Płatki.
Chleb pszenny czy żytni?
Pszenny.
Narty czy snowboard?
Narty.
Muzyka klasyczna czy disco polo?
Disco polo.
Liczby parzyste czy nieparzyste?
Parzyste.
Adidas czy Nike?
Adidas.
Tadeusz czy Tadek?
Tadeusz.
Częstochowa czy Fatima?
Częstochowa.
I na koniec tak od siebie już dodam, Stefan czy Paweł?
Paweł.
<laughs> Dobrze. Bardzo dobrze księdzu Norbertowi poszło. No, przepraszam.
To wytnie.
To później, to, to się wytnie.
Uff.
Nie wiem, z czego wy się tak śmiejecie. No dobrze.
Napiję się.
Ja chyba też. Dodam, że ksiądz biskup nie miał tego pytania ostatniego.
Ostatniego.
Tak.
Podejrzewam.
No więc, księże Norbercie, bardzo dziękuję za występ w naszej telewizji parafialnej. Czy ksiądz biskup chciałby coś powiedzieć naszym parafianom?
A to nie, to trzeba księdza biskupa zapytać.
No dobrze, to tak więc dziękujemy, życzymy wszystkim błogosławionego tygodnia z Panem Bogiem.
Alleluja i do przodu.
Tak jest, dzięki wielkie.
Dzięki.
<laughs>